Jeszcze nigdy nie widziałem zakonnicy pod napięciem. Zobaczmy, jak możemy temu zaradzić.
Mmm, so good. So good and tasty.
Witajcie w kolejnym odcinku Rajdu Inaczej. Dzisiaj zajmiemy się jedną z Techeun, którą jest Kalli. Wiedźma ta znajduje się na pierwszym etapie najazdu Ostatniego Życzenia. Aby pokonać Kalli, musimy ustawić się na 6 platformach. W dwóch rzędach tej platformy będą pojawiać się czarne kule. Sprawiają one, że rzędy te są pokrywane skazą. Gdy będziemy przebywać w obrębie kuli i ona eksploduje, zostaniemy zabici. Gdy już chwilę pokręcimy się po tych platformach, zostaną zrespieni nam rycerze. Zabijamy ich. Po ich zabiciu czekamy na fazę zadawania obrażeń na środku. W tym czasie nasi sojusznicy jeszcze będą zabijali rycerzy z odpowiednich platform. Gdy na czacie zostanie napisane, że Kalli ładuje ontologiczną broń, ta pojawi się na środku i zacznie się faza zadawania obrażeń. Teraz lejemy ją po mordzie tak długo, aż usłyszymy dźwięki ładowania jej broni. Pod nią otworzą się dwa rzędy pomieszczeń, w których będziemy bezpieczni od wybuchu jej broni. Gdy już wyjdziemy, powtarzamy czynności lania po mordzie razy dwa. Ale po co to wszystko, jak możecie wziąć anarchię i wykonać one phase'a? Jedna osoba niech wejdzie na platformę, reszta weźmie broń pod DPS, a wy czekajcie z granatnikiem przy Kalli. Ta wykona atak unoszący was w powietrze, ale unikniecie go. Zostaniecie wtedy odepchnięci przez naszą wiedźmę. To jest teraz czas, żebyście założyli jej obrożę. Wystrzelcie więc w nią kilka pocisków z anarchii. Kalli po krótkiej chwili przeteleportuje się do przejmowanej platformy. Osoba przejmująca platformę schodzi. Wy zaś strzelacie anarchią we wiedźmę i w podłogę. Od tej pory wystarczy pilnować, aby nasza zakonnica nie spieprzyła. Połączcie granaty elektryczne między nią a podłogą i dbajcie o to, żeby granaty nie znikły. Mała wskazówka. Trafienie pociskiem w Kalli z anarchii powoduje, że na waszym celowniku pełga czerwony krzyżyk. To jest znak, że się udało. Wtedy tylko zadbajcie o to, żeby ją szybko podłączyć pod napięcie. W momencie, gdy pasek zdrowia Kalli dojdzie do zera, poczekajcie już spokojnie, bez żadnych ataków, aż wykona jedną teleportację. Wtedy machnijcie jej jeszcze z kapcia, to się obróci. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie kolejnego poradnika na moim kanale. Pamiętajcie, żeby zostawić mi łapkę w górę. To mnie motywuje do tworzenia kolejnych filmów tego typu. Jeżeli macie jakieś pytania, zadajcie je śmiało w komentarzu. Ja się z wami żegnam. Mówił do was FryzyeR.